Być królikiem.
Królikiem?
Aha.
Moim marzeniem jest zostać asasynem.
E. Grać w piłkę se na dworze.
Moim marzeniem jest, jest zostać piłkarzem i grać w piłkę.
Szlifować swój talent, więcej malować graffiti i, i złapać jakiś sponsoring w przyszłości od Mołotowa albo Iron Maca.
Tak sobie myślę, że moim marzeniem to byłoby znaleźć przede wszystkim jakąś wspaniałą kobietę mojego życia, założenie z nią rodziny.
Ja już w zasadzie spełniłam swoje marzenia. Mam fajnego męża, fajne dzieci. Teraz to już mogę umierać, wszystko spełnione. Co prawda kiedyś chciałam mieć dom, ale...
Moje marzenie?
No.
Żeby moje córki znalazły dobrych mężów, założyły rodziny. I potem mogę myśleć o swoich marzeniach.
Moje marzenie? Och, czy ja wiem, oby rodzina zdrowa była.
Żebym nie, nie musiał mieć żadnych marzeń.
Czemu?
No, żeby mi się wszystko samo spełniało.
Ja czytam żywoty świętych i tak marzył, że ja by chciała być świętą, wielką świętą by chciała być.
Już jak najprędzej była wiosna, żeby można było kwiaty sadzić, uprawiać ogródek i z tego się cieszyć.